Dziś wspominamy Artura Sękowskiego, utalentowanego rajdowca, który w ubiegłą niedzielę tragicznie zginął podczas rajdu nyskiego. Do wypadku doszło na odcinku specjalnym Stary Las, gdy samochód Artura wypadł z drogi, uderzył w drzewo i zapalił się. Artur miał 40 lat, zostawił żonę i dwoje małych dzieci. Jego pilot trafił do szpitala, a rajd został natychmiast przerwany. W sobotę we Wrocławiu tysiące osób przyszły pożegnać Artura. Po mszy żałobnej w kościele świętej Elżbiety przy rynku koledzy rajdowcy odprowadzili go na cmentarz Osobowicki w specjalnym rajdowym kondukcie. Samochody z całej Polski, a nawet z Niemiec i Wielkiej Brytanii ustawiły się w szpaler, odpalono race, zawisły flagi, a silniki wyły, dokładnie tak, jak Artur by tego chciał. Na trasie pojawiły się tablice znane z odcinków specjalnych, żółto-niebieskie wieńce, a niektórzy przygotowali znicze w barwach rajdowych. Wszystko po to, aby pożegnać go po rajdowemu. Kiedy kondukt dotarł na cmentarz, ostatni raz zawarczały silniki historycznych rajdówek, po czym zapanowała przerażająca cisza. Z głośników popłynęła specjalnie dla Artura piosenka, optymistyczna i pełna nadziei, tak jak on sam, zawsze uśmiechnięty i oddany rajdom oraz kibicom. Świadkowie tej wyjątkowej ceremonii podkreślali, jak wielkie wrażenie zrobił na nich widok setek samochodów z naklejkami przedstawiającymi Artura oraz fanów, którzy przyszli pożegnać swojego przyjaciela. Dla wielu była to też chwila refleksji nad życiem i tym, jak kruche są nasze pasje i marzenia. Wielu kibiców mówiło, że Artur był nie tylko wspaniałym kierowcą, ale też człowiekiem o ogromnym sercu, który potrafił zjednoczyć całe środowisko motorsportu wokół siebie. Ten ostatni rajdowy hołd pokazał, jak wiele znaczyła jego obecność dla fanów, kolegów i rodziny. To nie był zwykły pogrzeb. To było pożegnanie człowieka, który zostawił niezapomniane ślady na torach wyścigowych i w sercach tych, którzy go znali. Chwile ciszy przeplatały się z rykiem silników, oklaskami i wzruszeniami. Wszystko, by uczcić życie pełne pasji i odwagi. Choć Artura nie ma już z nami, pozostawił niezatarte wspomnienia i inspiracje dla całego środowiska motorsportu. Jego życie przypomina, jak ważne jest cieszenie się każdym dniem i pasją, którą kochamy. Jeśli chcesz wspólnie z nami pamiętać o Arturze i być na bieżąco z historiami ze świata rajdów, kliknij subskrybuj i włącz powiadomienia. Dzięki temu żaden ważny moment z życia sportu motorowego cię nie ominie.